Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy towarzysze. Socjusenobrownie Coil i witam Was w 10 jubilżowym odcinku Minecraft RLCraft. W nieznane i powiem Wam tak: OBS to Jebane Gówno. Wysłuchajcie mnie, dlaczego tak powiem? uważam? Ponieważ podczas nagrywania tego odcinka, yy, niestety, ale OBS postanowił nagrać mi. Tylko jeden ekran: chodzi o to, że jeden obraz powtarza się przez cały film. I nagrał tylko audio, także świetnie. Nie wiem, jak ta wstawka wyjdzie, ale no cóż, postaram się jakoś zrobić, żeby to było normalne. Także ja się wkurwiłem, bo cały materiał, tak jak na ja wam tutaj wstawię od yy, Guźca po prostu timelapse, ponieważ jest na tyle on uniwersalny w swoim, jakby to powiedzieć, wyglądzie, że po prostu mogę to wstawić na spokojnie jako tutaj, żeby cokolwiek było w tym filmie. Dlatego proszę was, docencie to, że teraz po nocy siedzę, montuję to. Chociaż ja wiem, że tego nie wrzucę na 1 kwietnia, czyli na tego jaki było planowane. Ale po prostu musicie mi zrozumieć, no. Wiecie, ja nie mam wpływu. Na to, jak czasami działa OBS, postaram się po tym odcinku trochę tam w nim pogrzebać, coś mi się może uda ogarnąć. Natomiast musicie po prostu przeżyć to, że ten materiał będzie. No. ubogi, jeśli chodzi o treść. No cóż, no. Co ja wam mogę powiedzieć? Eee, jakby co, obwiniajcie tylko OBS-a. Nie mnie, bo uwierzcie mi, gdyby to ode mnie zależało, to wyglądałoby to inaczej. Ale dobra. A przy okazji znajdujemy się na moim prywatnym save, gdzie mamy trochę inny projekt statku, taki miał być oryginalnie. No ale cóż, oczywiście ja się tutaj bawię, mam tutaj sobie broń. Yy, oraz mam mojego TIE Fighter'a. <laughs> Wiem, yy, jeszcze planuję sobie to zbudować. Yy, myśliwca X-Wing. Yy, ale cóż, to jest takie krótkie słowo wyjaśnienia. Yy, jeśli docenię, proszę was, docenię łapeczką w górę i subem. To, że teraz tak siedzę i się z tym męczę, mimo tego. Zmontować wam ten odcinek jakkolwiek, e, także no, co wam mogę powiedzieć? Zapraszam Was na odcinek i tyle, ciao! Bring some bling bling made by gucci riding a tree five ferrari cross me somewhere in the street maybe i won't just look at your feet without a three hundred dollar pair of shoes don't even think you're gonna talk to me you're a fool you can cry or maybe you can die okay you won't die but we know you will cry man i'm just a way too far i can't explain to you man i'm just a way Shit. You have no subject when you talk Have you got my shit? I'm so clever, got in locked Have you got my shit? Oh, fuck off I heard he's a jerk You call him a jerk? <laughs> he's an asshole <laughs> I call him a douchebag, man Give me a break <laughs> You will need to make your personality Please, And, and uh, you will witness one of the great <laughs> Miracles of life I might look like this Tell no, me, I might look like this No, not you think I'm so but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this in my world? Swing and swag, do you understand what I'm talking about? You're almost stupid, dumb, my dog. Have you got my shit? You look as ugly as a frog. Have you got my shit? You have no subject when you talk. Have you got my shit? I'm so clever, got it locked. Have you got? my shit? Never some Gucci. I'm a badass, not a douchebag. Sorry, would you give me just one more chance? So I can focus you for one more dance. Tell me what you see if you look a bit closer. I'm a good guy, not some kind of fucker Watch your mouth, lift the rest, untold. I'm told. I'm only nice when I'm under control, man. It went away too far. I can't explain to you, man. I went away too far. I'm just as good as you. Jakby teraz takie tornado. Przyszło jakby to wszystko odwróciło. Kurwa, mać tornado. Kurwa no nie. No po prostu kurwa no nie. Boże, czy ty to widzisz?